Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek. Tym razem będzie to pomnik z II wojny światowej. Krzyż się znajduje o taki, oczywiście miejsce uświęcone krwią żołnierzy oddziału cudzysłów Regina 2 16 Pułku Armii Krajowej, poległej w walce o wolność ojczyzny 17 października 1944 rok. Boże Ojców naszych, przyjmij świadectwo wiary i miłości ojczyzny synów naszego narodu poległych w nierównej walce z hitlerowskim najeźdźcą tu w Dąbach oraz straconych w Gross-Rosen, to co mówi pan Dariusz Kwiecień na swoim kanale, czyli de facto, jak się on nazywa, ten, oczywiście olbrzym chyba z niemieckiego, uczyj ofiarę ich życia posiewem wolności i pokoju. Chryste Królu miłości, miłosierdzia i pojednania, przez przyczynę Twojej Matki Królowej Polski, pomóż nam przebaczyć, broń nas od wojny, nienawiści i niepamięci. Amen. I od III wojny światowej, która obecnie raczej chyba też ma miejsce, albo do czegoś oni chcą doprowadzić. Tak to wygląda. A jeszcze jest tablica tutaj, też warto pokazać. Lista wziętych do obozu Gross-Rosen. Lista poległych w Dąbach. Ja tu nie widzę wcale, no to jadę na wyczucie. Cmentarz partyzancki 1958. Współczesny krzyż, miejsce pierwszego pochówku partyzantów. Szkoła kwatera. Gdy w roku 1944, nie będę czytał. Możecie się Państwo zatrzymać kamerę, przeczytać dokładnie, bo to chyba na pół godziny albo więcej by było, to materiał trwał bardzo długo, to więc nie ma sensu. Podobny oczywiście to jest pomnik, ale cmentarz z II wojny światowej też się znajduje w Gorlicach, o których mówiłem, że coś takiego jest. Oczywiście tutaj to właśnie teraz ten kręcę. To był kręcony oczywiście w Gorlicach w tamtym roku. Cmentarz koło Glinik Elektrociepłownia, tam oczywiście w tamtej regionie się znajduje. Ja tu nie widzę, po prostu oczywiście, bo jest słońce, trudno mi określić, co jest napisane, więc oczywiście jadę jak jadę.
Jeszcze będę miał pewnie naraz. Zobaczymy. No chyba tak. Albo jeszcze raz przejadę w razie czego. I oczywiście pewnie ten żołnierz pochodził z tego regionu, Stodoła, niemiecki atak, zabudowa Małopolskiego. I oczywiście tu chyba trzeba będzie się już pożegnać z Państwem. Czyli tu jest chyba symboliczny cmentarz w Dąbach. O tym co wspomniałem. Tam gdzie był w Gliniku, oczywiście co pokazałem, to był też Armii Radzieckiej. I oprócz tego i co wielu poległo. Tu dziękuję Państwu za uwagę i chyba się tu trzeba będzie pożegnać i do zo.